Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony GGILEON i witam was dzisiaj w sklepie szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co, dzisiaj mamy nowy skin Zuri za tysiąc dwieście i skinek, y, myślę, że bardzo spoko, bo też ma fajne dosyć skrzydełka, wiadomo, dosyć spoko, bardzo fajny skin za tysiąc dwieście myślę. Y, i mamy też kilof do niej, czyli wszechmocny D H A i też za osiemset fajny kilofik. E, Maniaczka za osiemset, Szkarłatny Saj za sześćset, Mariusz za osiemset. E, Dalej mamy zestaw reżim za tysiąc pięćset, czyli oczywiście reżim za tysiąc dwieście i szabla reżim za osiemset. E, Dalej mamy strzelec Brutala za osiemset, rakietę za osiemset, makarenę za pięćset, podwójne złoto za pięćset, e, nie wiem za dwieście, papier kamień nożyce za dwieście, e, pakiet zadań awansu rycerza Omega, zestaw Robocopa, Szortnite, Ninja, Bugha, Lachlan, thegrefg, Lazarbeam, Loserfruit, Chica, zestaw Master Chief, zestaw Kait i Marcus, Kylo Ren, zestaw Skywalker, Żołnierz Sithów, Rey, Finn, Szturmowiec Imperialny, Zorii Bliss, Y-wing, zestaw Łowca Nagród, zestaw Boba Fett i to by było na tyle. Także co widzowie, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonem, łapka w górę i jeśli będziecie coś kupować w sklepie, to oczywiście z kodem GGILEON. A się z wami żegnam, siemaneczko.